Drama dosłownie, no. Cicho, dzieci, cicho. Mam do was bardzo ważną wiadomość. A więc pojedziemy sobie razem do oceanarium. Jej, tak, super. Tak, pojedziemy już jutro, więc przynieście potrzebne rzeczy, pieniądze. Zgody od rodziców oczywiście już są wypisane na Riblusie. Osoby, które, e, którym rodzicom powiedzieli o tej wycieczce, już nie mają pewnie takiej frajdy z niespodzianki, no ale no. No dobrze, wie, wszyscy rodzice potwierdzili, że jedziecie, więc do zobaczenia jutro. Możecie się zbierać. <laughs> No dobra. No i ona ogólnie wtedy powiedziała, że co? Ja badabadu. Ej, ale serio super to. Mhm. I ta rzecz. Ech, dobra, idziemy? No idziemy, idziemy. Ech, jak zwykle. Dobra, poczekajcie, dziew- e, dziewczyny, wy już może pójdźcie do domu, ja się odezwę, bo jeszcze z Pauliną i Kirą chcę się spotkać. Dobra, to pa. Pa. Siema. No hej, ogólnie się dziwię, że nadal się jeszcze z nimi jakby trzymasz. Wiesz, to są lamerki. Mhm. Dobra, dobra, znów to twoja próba odciągnięcia mnie od przyjaciółek. Mhm, dobra, dobra. To już robi się nudne, Kaja. Czy ja coś tam dam na imię wcześniej? No wiem, wiem, no ale jednak, no wiesz, jesteś tą fajną dziewczyną, a trzymasz się z tymi mniej fajnymi. No wiem, wiem, ale już nie wymyślę. Dobra, e, czekaj, tu bidon. A jutro idziemy do oceanarium. Nie, nie będę się przebierać. Czekaj, sprawdzę. Tak, wyglądam super, dobra. Ech, a coś zaśmierdziało po szczułyście? Ja nic nie czuję. Masz coś nos zepsute, a ja... No ja właśnie też czuję. Dobra, e, ja dziewczyno już chyba będę leciała ogólnie. Pa. No pa, pa. Ech. Moja szafka. Już idę. Poczekałyście na mnie? No pewnie. Ech. No dobra. Yy, mhm. I ona wtedy do mnie powiedziała jabadabadu, jabadabadu, jabadabadabadu. I to takie dziwne, bo ja to zapamiętałam tylko samo jabadabadu. No właśnie. Dobra, pa. No pa, pa. Ech. I po co mi to? Dam to komuś, kto w ogóle nie ma tego. O, i gotowe. Tu długopis. I mogę iść. Hmm. Muszę schować to do piórnika.
Tu, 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 tu. No dobra. Dziewczyna, odsuniecie się, proszę? Mhm. Dobra, to pa. Nie mogę się doczekać wycieczki jutro. <laughs> Mhm. Ech, no dobra, idziemy. Jak myślisz, kto mi dał ten list? Może Drake? On właśnie używa takiego stylu. Nie wiem, ale podpisał się Twój Trytik. Uuu, jakieś przezwisko jeszcze sobie dał. No. Dobra, idziemy. No. Tak. Mamo, tato, już jestem. Ech. Dobrze, to dobrze, kochanie. Co to za plecak? Wyrzucimy go do śmieci. Tam, gdzie sobie mieszkają małe dzieci. Hi, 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 hi. Dobra, wyrzucę go przez okno. Nara. I nie ma. Ech. No dobra. Pewnie są na górze. Muszę się rozpakować u siebie w pokoju. Siema! No hej, hej. No cześć. A. Okej. Ona już przyjechała? Myślałam, że jej nie będzie tu. Ech. Mm, ubiorę się w jakieś ciuchy porządniejsze. Telefon, telefon. Jak ja się cieszę, że dzisiaj nie poszedłem do szkoły. Ech, super. Teraz mogę sobie pograć, po, nie, pooglądać mecz. Ogólnie wiecie, że ja jutro jadę do oceanarium z klasą. O, fajnie, no, super. Whip, up, chop. Oczy nam znikają. Hop, sa, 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 ra, sa, sa, sa. Sinkapa. To papa, no papa. Ech, o, w końcu wstał z tego łóżka, fajnie. Mhm. Dobra, w sumie plecak tu zostawię, mogę pójść z torbą. Idziemy do oceanarium, więc muszę poodkładać rzeczy, które mi się nie przydadzą. Ta mi się nie przyda. Eee, portfel się przyda. Jakieś ciuchy nowe założę. Telefon oczywiście, że się przyda. Piesio, wyłaź z łóżka. Dobra. Ta już jest jutra, więc ja już się położę. Dobranoc. Tylko się przebiorę. I wrzucę brudne ciuchy do prania. Dzieci, idźcie spać. Dobra, nie wymyślaj.
Ja nie wymyślam, a wy się macie pójść ten, ogarnąć. Spać znaczy. Ej. Dobra, to dobranoc. Mama zaraz do nas przyjdzie. Dobra, pa. Dobranoc. Opaska. E, wyłączamy światło. Żaluzja. I idziemy spać. Dobranoc. Ty, a ja, ja się dopiero obudziłem. Co? Przecież miałeś wstać jakieś... Nieważne. No dobra, no to idziemy spać. Czekamy, aż mama i tata przyjdą. Ech. <gasps> Już nowy dzionek. Jej, jej, jej. Moja córka wyjeżdża sobie. A co najlepsze, nie idzie do szkoły, więc każdy cieszy się. Je, je, je. A, bo wy już mnie widzicie. Sorry, nie zauważyłam. Nie miałam okularów, więc was nie widziałam. Ojciec! No wstawaj! Adam, wstawaj! Co się dzieje, Paulina? Wstawaj! No dobra, dobra. Ja już jadę, papa. A to co taka jakaś wesoła? Dobra, lepiej nie pytam, bo jeszcze zaraz coś wymyśli. Że i co, ale co to, jak jestem wesoła, to źle, że smutno mam cały czas być? A. Dzisiaj mam wolne, ciuchy do prania, kamera włączona, drzwi zakluczone, jedziemy na dół. Whee! No dobra, jesteśmy! Jej! Tyry, ty, tyry, ty. Suń się, ciuchy muszę dać do prania. Proszek i do prania. Siema dzieci, siema mama! I witamy się od rana. Buja, buf! W sumie to ja nie wiem, co się tak dzieje, że wszyscy się tak weselą. Zaczynam się ich bać. E, tam, e, tam. E, tam kotletam. Dobra, bawcie się, co tam chcecie. Jej, pi, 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 ti, ti, ti. Tak, wiesz co, ja może pójdę zrobić śniadanie. Ech. Kochani, co to za bałagan? Ja już tutaj. Da, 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 da. Jest tu świnka Pepa. Buja. E, Okej, mamo, już ogarniam i się ogarniam i idę na ten. No dobra, to papa. Wstawaj! Okej. Okej. Okay. To? A może to? Mm. To nie mój kolor. Dawaj. To jest mój kolor. Biorę to od siebie. Dzięki, córa. E, proszę, mamo, a wyprałaś to? Tak i tak wybiorę. Aha, okej. Okay. Boję się. No dobra, torba, no to co biorę? Portfel, telefon, aparat fotograficzny by się też przydał. Mm.
Sprawdzę, czy jakiś tam gdzieś mam. Okej, ogólnie mam jakiś aparat, ten sobie wezmę, ale poza tym muszę wam pokazać mój unboxing nowych, nowych rzeczy. Tu oczywiście są nudne książki do szkoły. Ale zeszyt od matematyki, to jest mój nowy zeszyt ogólnie i mój nowy piórnik. W ogóle za dużo miałam tych rzeczy, tylko Simple Dimple jeszcze tam dam. Simple Dimple Club. Dlatego czytam nową książkę, nazywa się Fata Morgana the Beach. Czekaj, jak jest plaża po angielsku? Fata Morgana in the Beach. Tak, to jest Fata Morgana in the Beach, to jest to. To jest Fata Morgana in the Club. Eee, fajne, naprawdę okładki ogólnie są czaderskie. I w ogóle takie fajne. Dobra. Eee, co? Cyn, to, a, to, gdzieś to. O! Włosy muszę się zmienić, bo mi się to nie podobają, w ogóle mi nie... Mama, wyłaź z tej łazienki, dobra. No powiedziałam, że masz... Powiedziałam, że masz wstawać! Okej, już, już, już się ubieram. To dobrze. Ti, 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 ti. Siema dzieci, siema mama. E, już e, u, u, łóżko zrobione, pościelone, wszystko pochowam brudną piżamę, bo się mama zdenerwuje. Telefon nie, nie, lekcje zacznę odrabiać, coś z tego, że nie mam nic zadane. Porysuję sobie, aleluja, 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 aleluja. Tu, okej, okay, porysuję sobie, a tak. No i pięknie. A telefon powinien być tu, a nie na stole. Na podłodze go gdzieś tam kładziesz. O, tam może być. Ale go się nie da później wyjąć. Czy masz do mnie jakieś pretensje? Nie, mamusiu, nie. No, to wspaniale, to papa. Mm. No dobra, to ja się muszę uczesać mm, szczotka do włosów. Gdzie moja szczotka do włosów? O, tutaj. No to czeszemy. <laughs> No i super, wyglądam cool. Do tego jeszcze ta pasemka. Eee, skąd to masz? Pamiętasz tą farbę super do włosów, którą tam miałam? Czekaj, pokażę tobie ją. O, to ta. Eee, ta. Zobacz. Wspaniała pasemka. Oj. I co na to? Drzewka, żeby się utrwaliło. Coś się stało, mamo, bo taką masz minę. Bo to miał być szampon do włosów, a te niebieskie włosy to ja myślałam, że to po prostu będzie jako takie... O. Nieważne, wyglądam cool i tyle. I tylko to się liczy. A może wezmę w sumie jeszcze tą szczotkę do włosów ze sobą. Dobra, ja już jadę. Papa. Pa. Tak, papa, hehe. Pralka, pieś się. A nie dobra, bo chyba się wyprały. A nie, czyli ty, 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 co ja klikam? Jeszcze się nie wyprały. Eee, to pa, no pa, pa.
I like you when you kiss me, I can tell you miss me, I can tell you miss, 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 miss. Much rather be romantic, I heard it from the dark and the middle of the dark, miss, miss, miss. Przestań śpiewać, bo mi tam przeszkadzasz. Nie drzyj się, jak coś chcesz, to zjedź. Nie mogę, windę mi zabrałaś. Dobra, pa, pa. Nie drzyj się, brat. Dobra, mogę jechać, tak? A on nie jedzie, bo jest chory, hi, hi, hi. Chory w cudzysłowie, Boże. Okłamał mamę, że się źle czuje, a mama specjalnie chyba to rozpoznała i go e, mu zabroniła chodzić również na wycieczki szkolne. I se zostaje w domu i gnije i gra w gry. A ja w tym czasie jedę na superancką wycieczkę do oceanarium. W tym samym czasie. O nie, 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 zaspałam. Czekaj, okulary, okularki. Ujojoj, muszę się ubrać. W końcu jedziemy do oceanarium. Może to nie, no to szkolny mundurek bardziej taki. A to? Nie no, wyglądam super, jak taka bad bitch. Mm, chociaż może to bym sobie założyła, taka fajna, luźna bluzka. Tak, myślę, że to dobry pomysł. E, tutaj to. I do tego jak założę okulary, nie będą się wyśmiewać, bo będą wyglądało to ładnie, tylko bez czapki. Czy nie? Czy może wejść w ogóle okularów? Tak. Tak, tak jest ładniej, tak jest lepiej. A, czekaj, bo ja się tam przecież zaspałam. Tak. Ee, ee, żadnej torby nie mam. No ale w sumie po co mi? E, tak i tak. E, Amelia bierze razem z Wiktorem większość rzeczy, więc ja w sumie mogę tak pójść. Mm. Dobra, nie wnikam. Wezmę sobie tylko jakąś przekąskę, może lemoniadę. Tak, lemoniadę. Miała być przekąska, ale będzie lemoniada. No nie. Ech, już na mnie czeka surfer. Powinniśmy zdążyć. Ech, no dobra, jestem. E, gdzie pan? Za chwilę wróci. Hej, jestem. Okej, super. Okej, ogólnie... E, gdzie jest... Jestem! Możemy już jechać. Wszyscy rodzice wyrazili zgodę, tylko przeliczanka. E, ustawcie się tutaj, e, tutaj się ustawcie z brzegu, tak w rzędzie. Z tyłu chłopaki, pamiętajcie. I później dziewczyny jakby chciały. Ja tam mam grę, możemy sobie pograć i ogólnie się tym zająć. Stary, po co ci to, jak idziesz tam? Stara, znaczy. Dawaj, mam kole. Dobra, mój cukier. Poczekajcie tutaj sobie. Proszę pana, niech pan poczeka, muszę odłożyć plecak.
Dobra, już jestem. Nie zgrzejesz się w tym? Nie, jest super. Aha, okej, hihi, okej. Mhm, bad bitch. To właśnie my. O, idę królowa. E, siema. Hej. Na pewno się nie zgrzejesz? Ja noszę do tego krótki... Tej pod spodem mam krótki rękaw w razie czego, a ty tak chyba... No pod spodem mam długi. Ojej. Czekaj, pan, sałatkę muszę zjeść. Nie. Nie ma jeszcze jednej osoby. No dobra. To policzymy sobie razem do dziesięciu i na pewno zaraz się zabi... Eee, okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, już jestem. A, no to dobrze. No to możemy iść. Zapraszam za mną, po kolei wychodzimy ze szkoły. Hej dziewczyno, myślałam, że cię tyle... Ech. Powinna być na dziesiątka, odsuńcie się od siebie. Najpierw pojedziemy do zatoki, jak już mówiłam. Aha, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No dobrze, wszyscy są. Najpierw pojedziemy do zatoki. Miniam. Hi, hi. Hi, hi, hi. O, dzień dobry. Dzień dobry, my się znamy. E, ja będę miał wycieczkę, ja mam wycieczkę do tego oceanarium. A, to pan, pan Franklin. Tak, to ja. E, to moja pomocnica, um, moja dziewczyna pomaga mi. Właśnie zanosimy. E, za ile pan przyjdzie? Za chwilę, zwiedzimy tylko zatokę. No dobrze, no to za chwilkę będziecie. Zatoka jest mała. To do widzenia. No chodź, Izabela. Idę, idę, poczekaj. A się nie przebierasz? Przebiorę się na miejscu. No dobra. No dobrze, to zapraszam po kolei się tutaj ustawić ładnie w parach. Mhm. Po co ty idziesz z tą miską? A co miałam ją wyrzucić? Dam ją panu, jak się zatrzymamy. Aha, okej. Okej, my sobie pójdziemy razem w trójkę. Ej, zajęło nam tyły. Nie chcę iść jako pierwsza, jak te kujonki jakieś tam. Ech, ale dziewczyny, to nie ma znaczenia. Suńcie się. My tutaj. Siema. No hej, hej. E, odsuń się. Odsuń się, Weronika. No dobra, my jesteśmy tymi czterema fajnymi dziewczynami, no i ta wasza koleżanka. Ta koleżanka. No dobrze. No i ogólnie... O, chyba ktoś idzie, to chyba nie ta historia, lepiej nie będziemy o tym opowiadać na głos. Tak, bo jeszcze się domyślam, co robimy, podczas gdy nie nagrywa. Tak, tak, to będzie lepszy pomysł. Tutaj macie banany, możecie sobie kupić banany w polewie. Gdzieś z tą miską idę po banana. Nara. Ja poproszę... dziesięć złotych starczy na trzy banany. Ja chcę czekoladowego. Czekoladowego powiedziałam. Ja też lubię czekoladowego.
Dobra, możecie odejść. Ale tu ładnie. Wiecie co, my się może usuniemy, my tylko jesteśmy z innej historii, więc już raz, dwa, trzy, nie ma nas tu już, nie ma. I wy tej historii nie poznacie. Buzię na kłódkę, hi, hi, hi. No i ogólnie możemy tu sobie teraz tak siedzieć fajnie i robić co chcemy. Ja sobie połowię ryby, a, a ja sobie z panem usiądę. Jaki dobry ryba. Jaka dobra rybka. Tu sobie ją do miski włożę i później zgrzeję. E, kolejne, na kolejne trzy lody. Ja poproszę malinowego. Ja poproszę w polewie karmelowej. E, czekaj. Ja też malinowego. Albo ja w sumie nie chcę, dzisiaj jestem na diecie. Mama mówi, że jestem gruba. To znaczy ja jestem gruba, a mama mówi, że jeśli tak myślę, to żebym schudła. Ej, no nie jest. To się to twoja mama, no to wiesz, ona nigdy nie wie w sumie co powiedzieć. Nie martw się. Dobra, ja tak i tak nie mam po prostu ochoty na te lody. No dobra, no. Ech. No dobra, lody wszystkie prawie zjedzone. Tutaj czyjś lód. Eee. No co? Jak darmowe, to, to biorę. Może popić ten smak goryczy. Daj. Ech. Możemy na pół. No dobra, ustawcie się, strasznie wolno jem. Ach, już. Poczeka pan, popiję kolą, to niezdrowe. Co to jest? Nie wiem, mu odbijać. No dobrze, teraz przyjedzie za chwilę pan wędkarz, czy tam żółwlas. O, jedzie statek, e, synku. Mogę tak do niego mówić? Oczywiście, że możesz, przecież to twój syn jest, tak? No niby jesteś moją żoną, więc on jest twoim synem, proste. No wiem, no ale jednak trochę mi tak nieswoje mówić, skoro to nie ja go urodziłam. Mama, widzisz? O. Tu, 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 proszę się odsunąć. A no tak już, synku, e, pozwól, że popłyniemy trochę dalej, dobra? No dobra, tu trochę możemy, aż tam pan przyjedzie ze statkiem. No dobra, jestem. Co tam? E, my tutaj z panem... Uuu, rybka, mniam. Mniamka, mniam, z kupą ją dam. Co? Nic, nic. Am, am, am. Muszę to zjeść. Am, am, am. I następnie rybą. Am, am, am. I pychaj, bo ryba jest jak koniczyna.
Dzisiaj sobie razem połowimy. Czekajcie, muszę to schować razem tam z moim złotem. Co? Jakim złotem? Jakie złoto? Złoto kłoto. Co? A żadne złoto, żadne złoto, nie interesuj się, małolacie. Nie, okej. Zapraszam po kolei po trzy osoby. E, no i pan. E, łącznie ze mną trzy osoby? Nie, trzy osoby i pan. Pan głuchy jest czy co? Można milej? Ja cię wyrzucę z tego. No dobrze, dobrze, możesz pan gadać jak tam chcesz, tylko mnie nie wyrzucaj. E, ja się boję tym panem jechać. Ja też. No ja też trochę. No, czyli widzę tutaj kujanki i dziwaki na pierwszym tym. No dobra, pokażę wam, jak się łowi. A więc dolicząc wędkę. O, patrz, możesz zobaczyć, jak się łowi. Super! I jak ciągnie, to bierzesz. A, okej, no to to wiedziałem. To po co tu przyszłaś? No bo mamy zajęcia klasowe i... Czy ktoś cię pytał o zdanie? Nie! No właśnie, wyrzucić cię. No, no bla, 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 bla. No i dobrze, no i jeszcze was zabiorę na jedną wycieczkę małą taką. Tu, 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 tu. Patrzcie. Jesteście tu przy górze wielorybskiego łba. A czemu tak się nazywa? Bo ma wiele rybskich łbów. Aha, okej, no to całkiem normalne. Właśnie, pokażę wam coś słodkiego. Suń się, ma tu być rodzinka. Tu będzie rodzinka. Patrz, tutaj mamuś, tatuś i dzidzia. I tutaj tak samo. Mamuś i... Nie, a tutaj są małe dzieci. Od tego, tego czegoś. Chyba, nie jestem pewien. No dobra, możemy wracać. Czemu już? Bo nie ma dżemu, a poza tym jeszcze reszta klasy chce zwiedzić. Ja się boję z tym panem jechać. No ja też. Okej, idźcie. On jest dziwny. Zajmuję ławkę. Ej, ja też chcę usiąść. Zmieścimy się razem. A ja to co? Panie przodem. Pomasować stopy? Nie. Zapraszam następne trzy osoby. Eee, idziemy. Widzisz? Będziemy płynąć z Jacketem. Będziesz mogła się do niego zbliżyć. O, się boję trochę. Eee, cukierka? Wiesz co, ja podziękuję. Eee, ja chyba też. To znaczy z chęcią. Dzięki. <laughs> Ble. Zapraszam panie na ławeczkę. Ja mogę na deskorolce usiąść. Zobaczcie, jak łowi się ryby. I jak ciągnie, ale nie ciągnie. Ciągnie. Bierzemy i mamy karpia, czy co to tam jest w sumie. Wiecie co? Wkurza mnie ten dziad. Wypadł. Ej! Ale fajnie tu.
Nie ma być fajnie, ma być strasznie. Wy tutaj zostajecie, tego dziada tylko odsyłam. Ja tego dziada bardziej gorsze będzie tutaj z panem zostać. Dobra, wypadł dziad. Wyjedźcie na kajak, sobie zrobicie tą przejażdżkę. Ja tutaj to zostawię, bo pilnujecie? No pewnie. Ja do tyłu trochę pójdę, bo moje włosy tak zasłaniają trochę. A, ale fajnie. Dzień dobry, dzień dobry. No dobra, i płynę po resztę bachorów. Dobra, wsiadać dzieciaki. Wie pan co, ja mam chorobę lokomocyjną, ja chyba też. Ej, ja muszę z nim zostać, wiesz pan. Wiesz pan, moja dziewczyna. E, nie, ty nigdzie nie idziesz, ty tylko tutaj będziesz ze mną kraby łowił. Widzisz? Krab. Aha, okej. A czemu oni nie łowili krabów? Nie wiem, bo zapomniałem, że coś takiego jest. Wow, jak tu pięknie. Potem przepłynąć i o, jak tu ładnie. Dobra, ja, ja płynę pierwsza. Wow, dobra, ja popłynę z tobą. Ale nie macie tych. Uznajmy dla odcinka, że mamy. Wow, jak tu pięknie. Patrz, małe te delfinki. Duży tata delfin, córeczka delfin i malutki synek delfin. O. I to jakie? Mm. I ty, a, weźcie go ode mnie. A! Ty, patrzajcie na to. O, jakie ładne. Jestem syreną, mogę oddychać pod wodą. Ui, ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Jestem świnka Peppa. Dobra, dawaj. Nie ma, nie ma. Wiesz co, mi nie pasuje pomarańczowy ogólnie. E, w sumie samo możesz. Ja się wolę zamienić w tego astronika całego. Ale tu fajnie i ładnie i w ogóle tak pięknie. No. Jestem świnka Peppa, a to my! Zuzi i Zuzi. Jej! Jej! Dobra, może wychodźmy, bo się zaczął niepokoić. Ja nie chcę opuszczać życia syreny. A myślisz, że ja chcę? Nie chcę. Ale muszę. Jestem świnka Peppa. Dobra, płyniemy. Powietrze. Zdejmijcie to ze mnie. Nie, czekaj. Powietrze. To moje. Dobra, lepiej odpływajmy, bo się zdenerwuję, gdzie nas nie ma. Gdzie nas wcięło. Dobra, powiemy, że nas wyrzucił.
A wy gdzie byłyście i skąd macie ten pompon? Wyrzucił nas. Aha, w sumie się nie dziwię. Oddasz? I poza tym byłyśmy syrenami. Mhm. Serio? Tak. Miałyśmy piękne ogony. Och, zazdroszczę wam. Stawiałaś jeszcze w syreny? Ogólnie mam do was takie pytanie, bo ten odcinek ma już, dzięki za kraby, leszczu, ma już czas wypad zrobić. E, okej. Ogólnie mam do was takie pytanie. Ten odcinek trwa już ponad dwadzieścia minut i chyba na tym go zakończę. I następny odcinek, jakby następna część tego odcinka będzie się tak, tak samo nazywała, tylko będzie część druga. No, ja tylko kończę odcinek, nagrywam już część drugą, ale tak tylko was informuję, że no, będzie podzielone na części. Posta drugą część mam nadzieję, że wrzucę w tym samym tygodniu, bo raczej nie wrzucę w tym samym dniu, ale głowy sobie nie dam uciąć. No i ogólnie to buziaki, pa pa.